To współpraca, na której korzysta całe miasto. Władze Dzierżoniowa i Spółdzielni Mieszkaniowej kilka lat temu postanowiły połączyć siły, a skutkiem tego jest wiele dużych inwestycji realizowanych w mieście. W najbliższych dniach oddana zostanie kolejna z nich, a jest nią zmodernizowana droga na osiedlu Jasnym wraz z nowymi miejscami parkingowymi, które w tym miejscu od lat były problemem. Wartość inwestycji to prawie milion sto tysięcy złotych, z czego ponad dziewięćdziesiąt tysięcy to wkład spółdzielni mieszkaniowej.
Trwa od czterech lat ta współpraca. Na początku poprzedniej kadencji spotkaliśmy się ze spółdzielnią mieszkaniową, z organami, z zarządem, z radą nadzorczą. Ustaliliśmy takie zasady współpracy i wystarczy dzisiaj spojrzeć na nasze osiedla właśnie wielorodzinne, spółdzielcze, gdzie tych inwestycji w tej perspektywie czterech lat było już kilkanaście. Dzisiaj akurat jesteśmy w miejscu, które za chwilę ożyje. No teraz to jest wykonana inwestycja, jeszcze nie oddano do użytku, trwają odbiory w Inspektoracie Nadzoru Budowlanego, ale za kilka dni z tych miejsc będą korzystali mieszkańcy. Droga szeroka, dwujezdniowa, więc będzie można swobodnie się wymijać, więc miejsce, które były tak, było takim problemem komunikacyjnym na terenie osiedli, ma nową jakość i zupełnie inaczej to będzie już za kilka dni wyglądać.
Kadencja władz samorządowych właśnie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące osiemnaście dała nam potwierdzenie i dowód na to, że ta współpraca układała się bardzo, bardzo dobrze, co przeniosło się na kilkanaście milionów złotych zrealizowanych inwestycji w ramach podpisanego porozumienia o współpracy pomiędzy Gminą Miejską Dzierżoniów a Spółdzielnią Mieszkaniową w Dzierżoniowie. I myślę, że bardzo dobra informacja dla mieszkańców ze wszystkich terenów spółdzielczych osiedli, bo na każdym z tych osiedli inwestycja w, tamtym, w tamtej kadencji samorządu nastąpiła. Też cieszymy się z tego, że właśnie teraz po wyborach w dwa tysiące osiemnastym roku jest to w ciągu dalszym kontynuowane. Mamy tutaj z burmistrzem szerokie plany, które na co dzień omawiamy, weryfikujemy i stawiamy sobie ambitne cele, więc i w tym roku bardzo duże nakłady inwestycyjne, między innymi na tym osiedlu Jasnym, na którym jesteśmy, kluczowy wjazd na to osiedle, jeden z dwóch, który zawsze był problemem komunikacyjnym z uwagi na niewystarczającą ilość miejsc postojowych, jak i układ komunikacyjny. W tej chwili, jak to widzimy, to w zasadzie przed otwarciem przypomina mały pas startowy. Tak się tutaj z burmistrzem uśmiechaliśmy, jak na jakimś niedużym lotnisku, więc to jest całkiem nowa jakość. Tu zawsze były wiecznie korki i problemy z komunikacją. Natomiast oprócz osiedla Jasnego w tej chwili niebawem rozpoczną się również prace na osiedlu Różanym, gdzie również w ramach naszej współpracy będzie przebudowana droga dojazdowa od ulicy Korczaka wzdłuż budynków spółdzielczych aż do szkoły podstawowej numer jeden. Trwają prace również na osiedlu Tęczowym. Zakończone zostały prace dokumentacyjne, jeżeli chodzi o osiedle Błękitne, odnośnie następnej inwestycji. Także bardzo, bardzo sobie to chwalimy. Chcemy, aby ta współpraca w sposób nieprzerwany trwała jak najdłużej, dlatego że Nie można zapomnieć tego, że mieszkańcy spółdzielni to są mieszkańcy Dzierżoniowa i po prostu w sposób pełnoprawny mają prawo również korzystać z pieniędzy budżetu miasta, a to, że nam się dobrze współpraca układa, to możemy zazębiać te realizowane wspólnie tematy.
Nowa droga na osiedlu Jasnym już za kilka dni zostanie oddana do użytku, a my czekamy na kolejne efekty współpracy miasta i spółdzielni.